I yo, siemanko, tutaj Makaron. No i dzisiaj e, nagrywamy filmik, bo wczoraj wrzuciłem film e, z tym takim trendem, jak w Czajnikach. Dobra, wracając. No i mamy tutaj osoby, które e, są w losowaniu na kinie, a tutaj osoby na... O, i jeszcze proszę, zostawcie suba, bo zbliżamy się do stu subów i będzie pierwszy live'ik. Okej, osoby, które mamy, to jest T C Miss Aga z emotką serduszka, która się, Emilia Maj i Zuzia. Po prostu Zuzia. A na Wikę mamy Polę Dyszyńską i Martynkę Martynkę. A więc musimy jeszcze poczekać na, na resztę, a jeżeli już nie dojdą, to już trwa losowanie. Dobra, widzowie, e, próbowałam się zadzwonić do Zuzki Aferki i do Mati. Nie wiem, czy kojarzycie. Wiecie, e, są popularniejsze ode mnie. Ale one nie odbierają, bo chyba nie dobra, dobra. Mieszamy, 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 mieszamy. O Jezus Maria. Co tu się odwaliło? Dobra, muszę jeszcze raz. Bo mi wypadło i nie będę wiedział, co tam się weź. Dobra, pomieszałem. Okej. Teraz się dowiecie, kto wygrał kinie. Dobra. Okej, czekajcie. Trzy, dwa, jeden. Widzowie, słuchajcie, wiecie, co się odwaliło? Jak było odliczanie już, to mi, to mi na YouTube'a napisał jakiś, jakiś Rafik Lucy, że dołącza. Ale dzwoniłem jeszcze do Zuzy Aferki i jeszcze do Eliski Aferki. Nie znacie chyba Elizy. Dobra, losujemy. Ale one nie chciały, albo chciały, albo nie chciały. Dobra, trzy, dwa, jeden, losujemy. Dobra, ja zamknę oczy. O, dobra. Dobra. Na trzy, dwa, jeden dowiemy się, kto to był. Trzy, dwa, jeden. Czekajcie, to musimy, otwieramy. No i wygrywa... Chyba wiem już kto. Kecemizaga! Brawo, wygrywasz kinie. Dobra, mamy Kecemizaga. Przepraszam, będziecie mieli znowu szansę niedługo. Okej, teraz losujemy na Wikę. Trzy, dwa, jeden. Dobra, dobrze. Dobra, wziąłem. Okej, dowiadujemy się.
Brawo dla Martynki, Martynki! Brawo, wygrywacie Kingę i Wikę. Okej. Chyba będziemy musieli jeszcze raz... Dobra widzowie, okazało się... Co to jest? A dobra, już to nazwę. Okazało się... Dobra, czekajcie, bo ja muszę wyłączyć latarkę, bo mi się włączy. Dobra widzowie, e, wiecie dlaczego jeszcze raz? Bo mi znowu ktoś pisze pod tym samym film, że on też chce. Nie pamiętam nazwy. Czekajcie widzowie, ja już wam będę pisał. Jest dwunasta dwadzieścia dziewięć, jeszcze, ja jeszcze będę musiał montować ten film, dobra, losuję losu, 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 losu. Dobra, zabieram losowe. Okej, kto wygrał? Jestem Wizaga. Okej, brawo. Teraz losowanie na Wikę. Jeżeli to będzie to samo, to ja się chyba zesram. Dobra, dobra, już. No i pewnie będzie znowu Martynka, Martynka. <gasps> No znowu! Martynka, Martynka. Dobra, brawo dla was. Okej, a to skończymy odcinek. Zostawcie suba. Przepraszam, że niektórzy przegrali, ale raz się żyje. Niedługo może będzie kolejne losowanie, no bo e, już mamy Martynkę, Martynkę i Kiecę Mizaka. Okej, pa pa! Chyba co ja mówię. Dobra, następny odcinek może niedługo będzie, potem wrzucam kolejnego shorta, a teraz idę montować film. Pa pa! Znaczy, żegnajcie widzowie. Jakiś H G D E pisze mi, że on też dołącza. Dobra, pisze. Dobra, poczekajcie, bo ja pisać nie umiem. H, G, D, E. Jakby to nie reagujcie na moje pismo. Ja muszę to zablokowali. Szybko. Czekajcie, która jest? Która jest? Która jest?